Purchase your tracks today.
Ty i te buty, taki to kaptur na łeb. Ciągle w życiu mam za duży stres. Nie chcę ich brać, ale ciągnie coś mnie. Ty i te buty, taki to kaptur na łeb. Ciągle w życiu mam za duży stres. Nie chcę ich brać, ale ciągnie coś mnie. Jestem naćpany, to wciągło mnie. Nie ma już jej, codzienny stres. Pierdolę ją, wolę dwa G. Każdy mi mówi, weź zabij się. Bez ćpania już nie da się. Gdy i te buty, taki to kaptur na łeb. Ciągle w życiu mam za duży stres. Nie chcę ich brać, ale ciągnie coś mnie. Gdy i te buty, taki to kaptur na łeb. Ciągle w życiu mam za duży stres. Nie chcę ich brać, ale ciągnie coś mnie. Potrzebuję pomocy, potrzebuję cię, lecz na ciebie liczyć już nie da się. Wstałem rano, znów kupię kram. Proszę cię, ratuj mnie, zapomniałem, że nie ma już cię. Kumpel pyta, czy naćpam się, ej. Chyba pójdę najebać się, ej.
Purchase your tracks today.
Ty i te buty, taki to kaptur na łeb. Ciągle w życiu mam za duży stres. Nie chcę ich brać, ale ciągnie coś mnie. Ty i te buty, taki to kaptur na łeb. Ciągle w życiu mam za duży stres. Nie chcę ich brać, ale ciągnie coś mnie. Znów naćpałem się, suka, życie nie daje mi. W pani tworzy film, mieliśmy być razem ja i ty. Dziś znów najebię się, bo w moim życiu nie ma cię. Ty i te buty, taki to kaptur na łeb. Ciągle w życiu mam za duży stres. Nie chcę ich brać, ale ciągnie coś mnie. Ty i te buty, taki to kaptur na łeb. Ciągle w życiu mam za duży stres. Nie chcę ich brać, ale ciągnie coś mnie. Ty i te buty, taki to kaptur na łeb. Ciągle w życiu mam za duży stres. Nie chcę ich brać, ale ciągnie coś mnie. Ty i te buty, taki to kaptur na łeb. Ciągle w życiu mam za duży stres. Nie chcę ich brać, ale ciągnie coś mnie.